Kocham Europę i chcę, żeby Europa się rozwijała, ale Europa nie idzie w dobrym kierunku.
How many mistakes had Europe done after and before twenty twenty-two? And Donald Trump tried to convince our European partners that we have to solidify, and his voice is very important.
We fought for Denmark. We weren't fighting for anyone else. We were fighting to save it for Denmark. Big, beautiful piece of ice. It's hard to call it land. It's a big piece of ice.
Tegoroczne Forum Ekonomiczne w Davos udowodniło nam, jak bardzo kreatywny może być człowiek. Donald Trump nie tylko wszedł na scenę, on ją przejął i zdetonował bombę, której odłamki lecą teraz w każdą stronę świata. Prezydent U S A ogłosił powołanie Rady Pokoju. Brzmi dumnie, prawda? Ale kiedy wczytamy się w regulamin tej nowej organizacji, włos się jeży na głowie. To nie jest zwykła dyplomacja, to dyplomacja w modelu pay to win. Zasady są brutalnie proste. Chcesz siedzieć przy stole z dorosłymi? Płacisz miliardy dolarów wpisowego. Gotówką, złotem, może być kryptowalutami, byle wartość się zgadzała. W zamian stajesz się stałym członkiem. A kto rządzi? Wujek Donald. Co ciekawe, zastrzegł sobie, że będzie przewodniczącym tej rady dożywotnio. Czy to genialny ruch, który naprawi świat, czy największy skok na kasę w historii polityki? Dziś rozkładamy na czynniki pierwsze Radę Pokoju Trumpa. Hit, który uratuje nas przed trzecią wojną światową, czy kit, który skończy jako droga wydmuszka. Zostańcie do końca, bo wątek Polski w tej historii jest bardziej skomplikowany niż myślicie. Zacznijmy od tego, jak ten twór w ogóle ma działać. Trump przeniósł zasady z rynku luksusowych nieruchomości prosto do polityki międzynarodowej. O N Z opiera się na składkach zależnych od P K B, na głosowaniach, wetach i biurokracji. Rada Pokoju Trumpa działa jak ekskluzywny klub golfowy na Florydzie. Płacisz czesne, grasz. Nie płacisz, stoisz za płotem i oglądasz, jak piłeczka sobie lata. Miliard dolarów to dla mocarstwa kwota symboliczna, ale dla mniejszych państw to spory wydatek. Co dostają w zamian? Trump obiecuje szybką ścieżkę decyzyjną.
All people have power. That way we're not never gonna have a problem. This is the greatest board ever assembled. Well, and everybody wants to be on it. But yeah, I have some controversial people on it, but these are people that get the job done. These are people that have tremendous influence. And, you know, if I put all babies on the board, it wouldn't be very much.
Żadnych wielogodzinnych debat, żadnych rezolucji, które nic nie znaczą. Trump twierdzi, że Rada będzie działać jak zarząd korporacji. Jest problem, jest spotkanie, jest decyzja, jest wykonanie. Ciekawostką, o której mało się mówi w mediach głównego nurtu, jest lokalizacja. Nie Nowy Jork, nie Genewa. Trump zasugerował, że siedziba Rady będzie rotacyjna, ale główne biuro operacyjne ma powstać na terenie neutralnym, który on sam wyznaczy. Plotki mówią o nowym kompleksie na prywatnej wyspie lub co bardziej w stylu Trumpa, o gigantycznym biurowcu, który ma dopiero powstać. Być może będzie to Peace Tower, ale najciekawszy jest punkt o dożywotnim przewodnictwie. To ewenement w świecie demokracji. To stawia Trumpa nie w roli polityka, ale w roli monarchy lub papieża geopolityki. Pewnie zastanawiacie się teraz, po co nam kolejna organizacja, skoro mamy O N Z. Tu dochodzimy do sedna marketingu Trumpa. Zwolennicy nowej rady argumentują, że Organizacja Narodów Zjednoczonych jest trupem, jest skompromitowana, niewydolna i sparaliżowana przez prawo weta w Radzie Bezpieczeństwa.
Spójrzmy prawdzie w oczy. O N Z często jest bezradne. Trump wchodzi cały na biało i mówi: O N Z to przeszłość, to stary system, ja daję wam produkt premium. I co gorsza, wielu przywódców przyznaje mu rację. Na moment nagrywania tego materiału do Rady dołączyło już dziewiętnaście państw. Wśród nich Izrael, co oczywiście nie dziwi, biorąc pod uwagę ich relacje z U S A, ale też Argentyna pod rządami Javiera Mileya, który jest sojusznikiem Trumpa. Pierwszym zadaniem Rady ma być rozwiązanie konfliktu w strefie Gazy. Trump obiecuje, że zrobi to w miesiąc. Jak? Tego nie zdradza. Ale mając w Radzie Izrael i zapraszając kraje arabskie, które na ten moment rozważają wpłatę miliarda, chce stworzyć platformę, gdzie pieniądze i interesy biznesowe wymuszą pokój. No i tu dochodzimy do momentu, w którym świat wstrzymał oddech. Zaproszenia trafiły do każdego liczącego się gracza. Również do Władimira Putina i Aleksandra Łukaszenki. Krytycy grzmią, to legitymizacja dyktatorów, to sprzedawanie rozgrzeszenia za gotówkę. Trump jednak odpowiada w swoim stylu. Nie zawiera się pokoju z przyjaciółmi. Pokój zawiera się z wrogami. Jego logika jest czysto biznesowa. Jeśli Putin zapłaci i wejdzie do Rady, stanie się częścią systemu, nad którym Trump jako przewodniczący ma kontrolę. A co z nami? Co z Polską? Sytuacja jest fascynująca i pokazuje, jak wielki wpływ na naszą politykę wewnętrzną ma to, co się dzieje za oceanem. Prezydent Karol Nawrocki otrzymał zaproszenie. Jego reakcja była błyskawiczna. Zadeklarował chęć dołączenia. Dla obozu prezydenckiego to szansa na zacieśnienie sojuszu z U S A i bycie w pierwszej lidze światowej dyplomacji. Ale tutaj wkracza polska konstytucja. Prezydent nie może od tak wyjąć z budżetu miliarda dolarów i przelać ich na konto fundacji Trumpa. Do tego jest potrzebna zgoda rządu i uchwała parlamentu. I tutaj mamy pat. Rząd i większość parlamentu są sceptyczni. Argumentują to tym, że nie ma co płacić miliarda dolarów za mgliste obietnice Trumpa, skoro jesteśmy w NATO i O N Z. I wiecie co? Myślę, że paradoksalnie mamy tu trochę szczęścia. Ten konstytucyjny hamulec daje nam czas. Czas na obserwację. Czy opłaca nam się wydawać cztery miliardy złotych? Jeśli Rada okaże się sukcesem i będą tam zapadać kluczowe decyzje o bezpieczeństwie Europy, nieobecność Polski będzie katastrofą. Będziemy poza stolikiem, przy którym dzielą tort. Za to z drugiej strony, jeśli to tylko wybryk ego Trumpa, który rozpadnie się po roku, wyrzucimy w błoto pieniądze, które mogłyby pójść na polską armię, dziurę budżetową N F Z czy elektrownię jądrową. Podsumowując, Rada Pokoju Donalda Trumpa to eksperyment, to prywatyzacja światowego pokoju. Czy organizacja stanie się ważnym elementem ładu międzynarodowego? Jeśli Trumpowi uda się faktycznie wygasić konflikt w Gazie, Rada zyska potężny mandat zaufania, a kolejne państwa ustawią się w kolejce z walizkami pieniędzy. Wtedy O N Z może powoli pakować manatki. Ale istnieje też scenariusz, w którym jest to tylko potworek, luksusowy klub dyskusyjny, który służy jedynie łechtaniu ego przewodniczącego i legitymizacji autorytarnych reżimów, które wykupią sobie pokój za miliard dolarów. Jedno jest pewne, historia dzieje się na naszych oczach. A wy, jak myślicie, czy Polska powinna zaryzykować i zapłacić ten miliard, żeby siedzieć przy stole z Trumpem, Milejem i być może z Putinem, czy może lepiej trzymać się od tego z daleka? To jest kluczowe pytanie na dziś. Dajcie znać w komentarzach. Jeśli doceniacie ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Plan, and that's where the Board of Peace Started, and I think we can spread out to other things as, as we succeed with Gaza. We're gonna be very successful in Gaza. It's gonna be a great thing to watch, and we can do other things. We can do numerous other things. Once this board is completely formed, we can do pretty much whatever we want to do, and we'll do it in conjunction with the United Nations. You know, I've always said the United Nations has got tremendous potential, has not used it. But there's tremendous potential in the United Nations, and you have some great people at the United Nations. But, uh, so far it hasn't. You know, on, on the eight wars that I ended, I never spoke to the United Nations about any of them. And you would think that I should have. You would think they could have done those eight wars, but they couldn't have. And they tried, I guess, in some of them, but they didn't try hard enough. But there's tremendous potential with the United Nations. And I think the combination of the Board of Peace with the kind of people we have here, coupled with the United Nations, can be, you know, something very, very unique for the world. It's for the world. This isn't United States. This is for the world. As everyone can see today, the first steps toward a brighter day for the Middle East and a much safer future for the world are unfolding right before your very eyes. Together, we are, are in a position to have an incredible chance. I don't even call it a chance. I think it's gonna happen. To end decades of suffering, stop generations of hatred and bloodshed, and forge a beautiful, everlasting, and glorious peace for that region and for the whole region of the world, because I'm calling the world a region. The world is a region. We're gonna have peace in the world. And boy, would that be a great legacy for all of us. Everybody in this room is a star, or you wouldn't be here. There's a reason that you're here, and you're all stars. You're the biggest people, the most important people in the world, most powerful people in the world.